Zastanawiasz się, jak przekonać swoich potencjalnych klientów, którzy odwiedzają Twoją stronę internetową, do tego, aby zakupili Twój produkt albo skorzystali z Twoich usług? W tym wideo pokażę Ci, czego najczęściej szukają Twoi potencjalni klienci na Twojej stronie internetowej i w jaki sposób zaprezentować to wszystko, aby móc spójnie przedstawić swoją ofertę właśnie tym potencjalnym klientom. W związku z tym, że najpopularniejszym wpisem blogowym aktualnie na moim blogu, na mojej stronie internetowej jest temat związany z gotowym schematem strony sprzedażowej, który możesz wdrożyć u siebie, link na pewno znajdziesz gdzieś tutaj w opisie, postanowiłem nagrać pewne uzupełnienie do tego wideo, czyli przedstawienie tego, co Twoi potencjalni klienci najczęściej szukają na Twojej stronie internetowej, jakie informacje chcieliby uzyskać, aby móc zdecydować się na zakup właśnie w Twojej firmie. Więc wróćmy do pytania, czego najczęściej szukają nasi klienci? Fundamentalną rzeczą jest to, żeby wykorzystać chwytliwy nagłówek na naszej stronie. Co prawda klienci nie szukają chwytliwych nagłówków na naszej stronie internetowej, ale to jest ten czynnik, który wpływa na dalsze przeglądanie naszej strony internetowej. Jeżeli nagłówek nie będzie interesujący, jeżeli ten pierwszy kontakt z naszą witryną nie będzie na tyle satysfakcjonujący, żeby zostać na dłużej, no to klienci opuszczą Twoją stronę internetową. Więc niezależnie od tego, czy posiadasz stronę internetową, gdzie promujesz usługi, produkty, czy też chcesz pozyskać kontakt do swojego klienta, nagłówek będzie zdecydowanie najważniejszy i biorąc pod uwagę wiele testów, które przeprowadziłem na różnych stronach internetowych, to właśnie on decyduje o tym, kiedy klienci będą opuszczali szybko Twoją stronę internetową, a kiedy wkręcą się w tą treść i zostaną na dłużej. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem jest to, żeby Twoja strona miała prostą nawigację. Najważniejsze zakładki powinieneś umieścić na głównym menu, więc jeżeli chcesz zaprezentować na przykład ofertę, portfolio, zakładkę kontakt, powinieneś zamieścić to na samej górze, ewentualnie w tym rozwijanym menu na wersji mobilnej, czyli w tym tak zwanym hamburgerze. Musisz zadbać o to, żeby dostęp do tych informacji był bardzo łatwy, no i przede wszystkim intuicyjny, ponieważ klienci nie chcą się domyślać, gdzie powinni aktualnie kliknąć, aby znaleźć określone informacje, które mogą ich zainteresować. Kolejnym bardzo ważnym aspektem, który często jest pomijany na stronach internetowych, jest brak wezwania do akcji, które na pewno powinieneś zamieścić. Czyli mogą one brzmieć bardzo podobnie do tego. Kliknij tutaj i poznaj naszą ofertę. W tym wypadku możesz śmiało wykorzystać tryb rozkazujący i powiedzieć klientowi: kliknij tutaj przycisk, tak? Kliknij przycisk poniżej i zasubskrybuj mój kanał. Kliknij przycisk, aby przejść do oferty. Kliknij przycisk, aby włączyć, nie wiem, wideo, otworzyć naszą ofertę. W trybie rozkazującym powiedz, czego od klienta wymagasz, ponieważ w tym wypadku klient również nie powinien się domyślać, czego od niego oczekujesz i to Twoim zadaniem jest to, żeby przeprowadzić go po sznurku od odwiedzającego do osoby, która zostawi pieniądze właśnie na przykład w Twoim sklepie internetowym albo zdecyduje się na kontakt i na nawiązanie współpracy, jeżeli na przykład sprzedajesz usługi. Kolejnym bardzo ważnym aspektem jest przedstawienie dowodu społecznego. Dowodem społecznym mogą być na przykład opinie klientów albo recenzje tekstowe lub też recenzje wideo dotychczasowych klientów. Możesz też wrzucić oceny z różnych rankingów, porównywarek cen albo też jakieś komentarze, jeżeli na przykład sprzedajesz na Allegro albo w jakichś innych platformach.
Możesz także pokazać nagrody albo wyróżnienia, które otrzymałeś jako firma, no i które pozycjonują Ciebie na firmę godną zaufania. Możesz także przedstawić tekstowe referencje, na przykład na papierze A4, jeżeli współpracujesz z klientami biznesowymi. Bardzo ważne jest to, żeby budować ten dowód społeczny, ponieważ jeżeli klient zobaczy poszczególne realizacje, poszczególne komentarze, recenzje, opinie, to pomyśli sobie na skróty, skoro tamci ludzie byli zadowoleni z tych usług, to jest wysokie prawdopodobieństwo, że ja również będę, jeżeli zdecyduję się na współpracę właśnie z tą firmą. Innym bardzo ważnym aspektem jest to, żeby zamieścić odnośniki do mediów społecznościowych. To również można rozpatrywać w kategorii dowodu społecznego. Jeżeli masz na przykład 5000 polubień, to pokazuje, że zrobiłeś robotę i zrzeszyłeś wokół Twojej firmy no właśnie te 5000 osób. To jest dowód społeczny, który może przekonać klienta do dokonania zakupu, ale bardzo ważne jest to, że media społecznościowe są zazwyczaj częściej aktualizowane niż nasza strona internetowa. W tym wypadku możesz pokazać najnowsze wyświetlane posty na przykład na Instagramie albo na Facebooku, no i pokazać, że firma cały czas żyje, że realizujemy nowe rzeczy, że możesz do nas zadzwonić, że jesteśmy aktywni, że cały czas działamy. Połączenie mediów społecznościowych ze stroną internetową jest też dodatkową szansą na zdobycie kolejnych obserwujących, bo na przykład trafił ktoś na Twoją stronę internetową, powiedzmy z wyszukiwarki internetowej, jeszcze nie widział Twojego fanpage'a, nie widział Twojego profilu na Instagramie, to jest spora szansa, że zasubskrybuje, prawda, Twoje media społecznościowe, aby móc być na bieżąco, no i dzięki temu zwiększymy ilość naszych polubień, czy też obserwujących w naszych mediach społecznościowych. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem jest prezentacja oferty, czyli wszystkie opisy usług, cała nasza oferta lub też cennik. Ważne jest to, żeby przedstawić w zwięzły sposób swoją ofertę i starać się nie kopiować powielanych już schematów, czyli tych samych opisów produktów, tych samych opisów usług, tylko powinieneś postarać się przekazać Twoją ofertę w bardzo taki kreatywny, ciekawy sposób, aby zachęcić mnie do dalszego czytania, no i zapoznawania się z tą ofertą. Jeżeli to możliwe, powinieneś pokazać ceny. Dzięki pokazaniu poszczególnych wartości jest szansa, że klient automatycznie albo zdecyduje się na skorzystanie z Twojego produktu albo usług, ponieważ go stać, ma taki budżet, żeby wykorzystać go na te produkty czy też te usługi, a jeżeli okaże się, że Twoje usługi albo produkty są za drogie, nawet nie będzie kontaktował się i marnował Twojego czasu na obsługę jakąś sprzedażową. Więc jeżeli możesz, pokaż usługi. Doskonale rozumiem, że w niektórych branżach nie da się tego zrobić, ponieważ autorsko wyliczamy jakieś tam wdrożenia czy cokolwiek innego. Niemniej jednak, jeżeli masz taką możliwość, zaprezentuj ceny na swojej zakładce oferta. W opisie usługi albo produktu ważne jest to, żeby napisać kilka zdań od siebie, a nie wklejać jakieś powielane rzeczy z katalogów. Przygotowałem 3 pytania, które mogą Cię nakierunkować, żeby stworzyć dobry opis Twojego produktu. Czyli po pierwsze, określ i napisz, do kogo jest kierowany ten produkt, dla kogo może być świadczona ta usługa, kto najbardziej skorzysta z tej usługi, kto najbardziej skorzysta z tego produktu, żeby klient mógł osadzić siebie w tej rzeczywistości produktowej, no i stwierdzić, o kurczę, to jest właśnie dla mnie, tego właśnie potrzebuję.
Jeżeli chodzi o potrzeby i problemy, kolejnym aspektem, który warto poruszyć, jest właśnie problem Twojego klienta. W czym pomoże Ci ta usługa? W czym pomoże Ci ten produkt? Jakie problemy tym produktem możesz rozwiązać? Jakich efektów możesz się spodziewać? To też jest bardzo atrakcyjna rzecz, która powinna znaleźć się w opisie Twojego produktu albo usługi. I ostatnim pytaniem, które pomoże Ci zbudować skuteczny opis, jest przedstawienie całego procesu. Odpowiedź na to pytanie najlepsze zastosowanie znajdzie przy opisie usług, żeby zaprezentować klientowi, co robimy krok po kroku w całym procesie sprzedażowym czy też realizacji danej usługi. Klient nie lubi się domyślać, co będzie następnym krokiem, co będzie następnym etapem, jak powinien się na następny etap przygotować, więc możesz mu zaprezentować taki kompleksowy opis, co krok po kroku będziemy robili od tego momentu, kiedy zdecydujesz się na naszą współpracę, do momentu, kiedy będziemy dostarczali Ci tę usługę. Innym bardzo ważnym elementem, którego szukają Twoi potencjalni klienci na Twojej stronie internetowej, są różne portfolia i realizacje. Więc jeżeli masz możliwość, wklej zdjęcia, wizualizację Twoich produktów, Twoich usług, realizacji Twoich usług, ponieważ one będą pokazywały Twojemu klientowi, że faktycznie realizujesz pewne rzeczy, no i dzięki temu będziesz mógł go dodatkowo zainspirować. Sposobem przedstawienia realizacji, który zdecydowanie bardziej przekonuje Twoich klientów niż same zdjęcia, może być przedstawienie studium przypadku, czyli case studies. Możesz omówić studium przypadku, czyli jakiś przypadek Twojego klienta, gdzie Twoje wdrożenie pomogło mu na przykład wygenerować więcej klientów, gdzie Twój produkt pomógł mu na przykład zrzucić zbędne kilogramy, czy cokolwiek innego. Jeżeli będziesz mógł przedstawić cały ten proces krok po kroku, bardzo kompleksowo i bardzo rzetelnie, to wtedy klient będzie mógł wiedzieć, jakich efektów powinien się spodziewać ze wdrożenia na przykład Twoich usług albo Twojego produktu. Innym skutecznym sposobem na przedstawienie Twoich realizacji jest przedstawienie efektu przed i po. Więc jeżeli masz jakieś zdjęcia przed usługą i po usłudze, można je zamieścić na stronie internetowej. Innym elementem, którego na pewno będą poszukiwali Twoi odbiorcy, jest kilka możliwości kontaktu. Więc jeżeli masz możliwość, to zrób coś więcej niż sam formularz kontaktowy. Dodaj kilka możliwości kontaktu, na przykład e-mail, telefon albo jakieś media społecznościowe, no bo wtedy będziesz bardziej dostępny dla swojego klienta. Bardzo ważne jest to, że jeżeli nie masz czasu na obsługę jakiegoś medium, czyli na przykład, nie wiem, live chata, czyli czatu online na Twojej stronie internetowej, to nie wdrażaj go. Co w wypadku, jeżeli klient skorzysta z tego czata, nie będzie mógł faktycznie uzyskać satysfakcjonującej odpowiedzi na łamach właśnie tej komunikacji, no i przez to zamiast zaangażować go w ten proces zakupowy, tylko możemy go do siebie zniechęcić. Bardzo ważne jest to, żeby na stronie internetowej zamieścić podstawowe informacje, czyli jakieś dane kontaktowe, dane o firmie, może NIP, adres siedziby, żeby też zwiększyć wiarygodność swojej firmy. Kolejnym bardzo ważnym czynnikiem, który na pewno będzie szukany przez Twoich klientów na Twojej stronie internetowej, jest zakładka blog, różne wideo, instrukcje i poradniki. Wyedukowany klient na pewno jest dużo atrakcyjniejszym klientem, który chętniej zostawia pieniądze w Twojej firmie, no i szybciej decyduje się na usługi, ponieważ wie, czego może się spodziewać. On będzie rozumiał właśnie tą istotę produktu, naszej usługi, będzie wdzięczny za przekazaną wiedzę, no a z drugiej strony Ty będziesz budował pozycję eksperta, czyli będziesz mógł zwiększyć swoje stawki na przykład za wykonywane usługi.
Wtedy będziesz mógł podnosić ceny, no i faktycznie zarabiać więcej. Więc jeżeli masz taką możliwość, edukuj swoich klientów na łamach bloga, wideo czy innych podobnych mediów, no i dzięki temu będziesz mógł budować właśnie swoją pozycję eksperta. Jestem przekonany, że po obejrzeniu tego wideo znacząco poprawisz swoją stronę internetową. Jeśli chcesz poznać gotowe schematy reklamy, które opracowałem na podstawie realizowanych kampanii, kliknij link w opisie wideo i pobierz poradnik całkowicie za darmo. Znajdziesz tam sposoby na zwiększanie ruchu na Twojej stronie internetowej. Życzę Ci spokojnej lektury i powodzenia w reklamie.